Kto wygrał, a kto przegrał debatę prezydencką? Cześć, witam na kanale Bardzo Subiektywnie. Dzisiaj chciałbym odnieść się do debaty prezydenckiej, która odbyła się w studiu TVP. W moich oczach cała debata była bardzo jałowa, jak nieposolony ziemniak. Pytania zadawane przez prowadzącego odnosiły się w większości do tematów zastępczych, o których nikt przez ostatnie miesiące nawet nie wspominał. Jedynym pytaniem, które było słuszne, było to o szczepionkę na koronawirusa. Kto w obecnym kryzysie gospodarczym myśli o przyjęciu waluty euro czy o słuszności lekcjach religii w szkołach? Cała debata miała zaszkodzić kandydatowi Platformy Obywatelskiej, a jej finalny efekt jest wręcz odwrotny. Przejdźmy do konkretów. Kto wygrał, kto przegrał, a którzy kandydaci nic nie zyskali, ale także nic nie stracili. Oczywiście zaznaczam, że to tylko wyłącznie moja opinia. Nie uwzględnia ona moich preferencji ani upodobań politycznych. Zwycięzców mamy dwóch, Krzysztofa Bosaka oraz Rafała Trzaskowskiego. Obaj kandydaci byli dobrze przygotowani pod względem merytorycznym oraz potrafili przedstawić część ze swoich postulatów w bardzo krótkim czasie. Było widać, że kandydat Konfederacji był lekko zestresowany. Kilka razy musiał spoglądać w notatki, jednak nie przysłoniło to ogólnego dobrego wystąpienia. Podczas debaty zaimponowała mi postawa Krzysztofa Bosaka, który stanął w obronie Rafała Trzaskowskiego, gdyż konstrukcja pytań miała na celu dezakredytację prezydenta Warszawy. Jednak Rafał Trzaskowski wyszedł obronną ręką ze wszystkich zadanych mu pytań, zachował spokój oraz zimną głowę. Jeśli chodzi o przegranych w tej debacie, pierwszym z nich jest oczywiście Andrzej Duda. Uważam, że zadawane pytania podczas debaty pogrążyły go oraz zmniejszyły szanse na wygranie w tych wyborach. Przede wszystkim obecny prezydent nie przedstawił żadnych nowych postulatów, a w jego oczach wyraźnie było widać strach przed konkurencją. Kolejnym przegranym jest Robert Biedroń. Wypadł bardzo słabo w porównaniu chociażby do Waldemara Witkowskiego, który miał przede wszystkim takie same poglądy. Pytanie, czy Lewica nie powinna w takim razie poprzeć pana Witkowskiego, który całkiem dobrze wypadł podczas tej debaty? Ostatnim przegranym jest pan Mirosław Piotrowski, który charakteryzuje się totalną bezpłciowością. Szczerze, już tak dawno nie widziałem tak nijakiego kandydata na prezydenta. Jego styl wypowiedzi oraz brak charyzmy moim zdaniem dyskwalifikują go zupełnie. A teraz krótko o pozostałych kandydatach. Gdyby nie dziennikarski sznyt Szymona Hołowni, całe wystąpienie byłoby znacznie poniżej oczekiwań. Uważam, że pan Hołownia, biorąc udział w tej debacie, nic nie zyskał. Ludzie, którzy go popierają, popierać go będą. Jednak nie sądzę, że przekonał do siebie większą ilość wyborców. Paweł Tanajno, przedsiębiorca, który delikatnie zmienił narrację w porównaniu do pierwszej debaty. Człowiek, który chciałby kierować państwem jak przedsiębiorca. Nie twierdzę, że to coś złego, jednak sądzę, że ten pan mógłby lepiej wykorzystać swoje umiejętności jako minister finansów i rzeczywiście poprowadzić polską gospodarkę.
Marek Jakubiak, czyli drugi przedsiębiorca w tym zestawieniu. Żałuję, że nie zasiadał on w Sejmie, gdyż często mówi z sensem. Jednakże w tej debacie miał problem, gdyż był zestresowany. Czasami zdarzało mu się, że nie przedstawił niektórych informacji w taki sposób, jaki by chciał. Nie wróżę mu sukcesu w tych wyborach, jednak mam nadzieję, że kiedyś się to zmieni. Władysław Kosiniak-Kamysz, neutralny do bólu. Jego wystąpienie kompletnie nic nowego nie wniosło. Podobny przykład jak z wcześniej wymienionym Szymonem Hołownią. Oraz wisienka na torcie. Pan Stanisław Żółtek, przedstawiciel Kongresu Nowej Prawicy. Jego pomysł na Polskę jest prosty. Ograniczenie podatków do minimum oraz wyjście Polski z Unii Europejskiej. Jego słowa menelowe plus stają się już tytułem memów, jednak jest to doskonałe podsumowanie obecnej władzy. Pytanie, kto według Was wygrał debatę? Kto Was przekonał, żeby na niego zagłosować? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli mój materiał Wam się podobał, zasubskrybujcie, zalajkujcie i do następnego. Pozdrawiam, cześć.